Panieneczki, kochani, cześć! Robimy wasze czytanko na lipiec i zaraz będziemy wszystko wiedzieć. Miłość, praca, co jest najlepszego do osiągnięcia, wy z każdym znakiem zodiaku i karta anielska, bo tym razem będę pamiętać, bo w czerwcu nie pamiętałam. Dobra. Już, kochani, już patrzymy, już. Panieneczka, jeszcze raz. Panieneczka, lipiec. Panieneczka, lipiec najpierw na miłość. Czekajcie, odsunę sobie tamte karty. Dobra. Panieneczka, miłościowiec. O, no proszę, no proszę. Co to jest? Mi się to skojarzyło. A dobra, zaraz wam powiem. Dobra, jeśli chodzi o pannę i o miłość, i już czy jesteście w związku, czy w dziwnej relacji, czy single, nieważne. Ogólnie w lipcu zalecana jest ostrożność. Dlaczego? Dlatego, że chodzi o to, żeby czegoś nie wziąć i nie spieprzyć. Już mówię, co mogłoby zostać spieprzone w lipcu przez, nie wiem czy przez pannę, może przez jakiegoś innego człowieka, ale w życiu panny. Już mówię. Po pierwsze, bujanie w obłokach i jakieś tam opcyjki czy coś takiego, mając jakąś stabilizację, czyli moglibyśmy spieprzyć sobie własny związek bujaniem w obłokach, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, i to być może bardziej dla singli, jest pokazane poznanie kogoś nowego, jakaś nowa relacja, może nie tyle relacja, ale znajomość, nowa znajomość, w którą albo panna wlezie strasznie szybko na łeb na szyję i w ogóle nie pomyśli, to takie niepannowe, to ja się dziwię, albo jedno z was będzie chciało wejść w tą relację, a drugie nie będzie gotowe. Czyli poznalibyśmy człowieka i jedno, i tak gadamy, gadamy, spotykamy się, fajnie, randka, coś tam, coś tam, ale jedno z nas w ogóle nie chce poważnego związku, w ogóle nie jest gotowe, bo na przykład jeszcze ma jakąś tam przeszłość, czy coś takiego. To jest bardzo możliwe, że jakaś sytuacja karmiczna. Wszystko tutaj jest karmiczne, co jest pokazane w lipcu. Dlatego panna musi uważać. Dlaczego? Dlatego, że osoby oraz zdarzenia, sytuacje. Słuchajcie, błagam, miśki, Ja nie chcę w komentarzach ani jednego komentarza, że panna ma złe czytanie na miłość, bo ja was właśnie ostrzegam przed czymś, co mogłoby zostać spieprzone w życiu panien w lipcu. Czyli wy możecie tego nie zrobić. Ja nie wiem, jakie jest lepsze czytanie niż takie, które nas ostrzega, żebyśmy se nie spieprzyli życia. Więc mówię jeszcze raz, dla wszystkich panieneczek pojawi się osoba, możliwość, sytuacja, o Jezu, nie wiem co jeszcze, okazja, coś się pojawi, niezależnie czy jesteście w związku małżeńskim, macie rodzinę, w relacji dziwnej nie macie rodziny, nie jesteście z nimi, nie mieszkacie, ale jakaś relacja, czy zupełnym, totalnym singlem. Sytuacja, osoba, możliwość, okazja, coś, co ja uważam, patrząc na te karty, jest dla panny próbą. Miśki, próba. Dosłownie próba. Nie spieprzyć, nie zrobić, nie rozpieprzyć sobie życia, nie zrobić sobie bajzlu, nie wleść w karmiczną sytuację. Słuchajcie, z karmą jest tak, bo często ludzie mnie pytają, czy karma to jest przeznaczenie, którego się nie da zmienić. Wiadomo, że są pewne rzeczy, które... Ja nie lubię używać słowa przeznaczenie. Ja jestem bardziej jednak, tak, ja bardziej tak w stronę wolnej woli, ja tak bardziej, ale jest bardzo wiele ludzi, którzy bardzo często używają słowa przeznaczenie, to jest przeznaczenie, to ci jest przeznaczone, czy coś takiego. Słuchajcie, są pewne rzeczy, które można by to powiedzieć, że jest przeznaczenie, bo na przykład ktoś wybrał, że odejdzie z tego świata w wieku na przykład, nie wiem, iluś tam lat, nie? I tak sobie wybrał i w tym momencie to może być niemożliwe, żeby to zmienić. Albo jakieś dwie osoby wybrały, że się poznają w tym życiu. I nie można zmienić tego, w sensie, że się nie poznają. No bo oni nie wiedzą, że mają inną decyzję podjąć. Jedno lezie tu, drugie lezie tu i o, spotkaliśmy się. Ale to, co dalej, na przykład w tej drugiej sytuacji, to, co dalej się będzie wydarzało, wleziemy w to, nie wleziemy, spotkamy się jakoś bardziej, będziemy, wyłączymy mózg i myślenie i będziemy głupoty robić, to to już są decyzje. Czyli no co jest przeznaczeniem? Przeznaczeniem, wow, spotkaliśmy się, ale cała reszta to już są decyzje, o to mi chodzi. Więc panna może czemuś tutaj zapobiec. Co się dzieje u panien w miłości? Jest pokazane, daję radę, daję radę, daję radę, ale jest mi trochę ciężko, czy to ma sens, ale dobra, dam radę, dam radę, dam radę. To tak ogólnie mówię, nie wiem do kogo dokładnie to mówię, ale przegapioną okazję, a co jeśli, no dobra, tu mam kogoś tam pod nosem, a co jeśli tamten Franek albo tamta Eusebia, a co jakby to było takie ciekawsze? A co jeśli bym zrobiła albo zrobił, albo ach, pojadę się spotkam. A potem co? Wieża. Dlatego rada, nie dopuść.
Można nie dopuścić do wieży. Można! Można zapobiec temu dziabdziaństwu. Jeżeli wy jesteście super zajebiście uczciwą i w ogóle, słuchajcie, w 100% zajebistą panną, ale macie partnera, partnerkę, który jest dziwny, być może musicie zwrócić uwagę bardziej na swój związek, w sensie jakoś zacieśnić więź. Ja nie mówię, Jezus Maria, że pilnować człowieka i śledzić, bo to jest w ogóle głupota, ale zacieśnić więź po to, żeby ta osoba poczuła więcej miłości, więcej bliskości i wtedy, jeżeli im się to pojawi, to oni tego nie zrobią. Wiecie, o co chodzi? Zapobiec katastrofie. Taka jest rada, co oznacza, że może się to nie stać. I to jest bardzo możliwe, że jeżeli usłyszeliście to teraz, to wy tego nie zrobicie, bo nie chcecie mieć burdelu w życiu. Miśki! Ale ktoś buja w obłokach. A co jeśli? A przegapiona okazja? A może powinnam? A może powinienem? A coś tam? To nie jest rozsądne. A jeżeli chodzi o singli, ale nie musi być o singli, mogę mówić cały czas do tej samej grupy ludzi. Mamy, że ktoś się odezwie, mamy, że ktoś się chce spotkać. Może kawa, może jakieś inne spotkanie, może tylko pisanie, chociaż to jest w monetach, więc może fizyczne spotkanie. Mamy spotkanie, mamy randkę, mamy propozycję, mamy, że się odezwie, możecie go znać, albo ją, albo możecie nie znać. Ale to, co my zrobimy dalej, to już jest czysty wybór. A co moglibyśmy zrobić? Moglibyśmy iść po drodze, niestety, negatywnej karmy. Dlatego ja mówię do wszystkich panien, uważać na wszystko, co się pojawi w lipcu, co, jeżeli włączycie swój pannowy rozum, bo panna ma tego rozumu w cholerę. Naprawdę. Aż za dużo czasem, co nie? No właśnie. To wy wymyślicie, co z tego mogłoby wyniknąć i wy tego możecie nie zrobić. Tak samo tutaj. Ja nie mówię, żeby się nie spotkać. Ja nie mówię, żeby nie pójść na kawę, jeżeli jesteście singlem. Ja nie mówię, żeby nie porozmawiać, ale nie lecimy w coś na łeb, na szyję, zwłaszcza jeżeli mamy podejrzenie, że ktoś tu jest jeszcze niewyleczony z jakiejś przeszłości. Uważać, bo negatywna karma tutaj jakaś jest. Nie poddawać się karmie, tylko samemu podejmować decyzję. Panny, bardzo silny przekaz, jeżeli chodzi o miłość, który ma was nakierować na prawidłową drogę tutaj. Słuchajcie, tyle ile razy wy do mnie piszecie, w komentarzach nawet, i możecie to poczytać te komentarze, że ludzie takie rzeczy piszą, ale do mnie prywatnie ludzie piszą również. Gdybym ja wiedziała o pani rok temu, to ja bym tego nie zrobiła i teraz bym nie miała burdelu w życiu. No to proszę, powiedziałam, powiedziałam i teraz się tego trzymamy, panny, i nie robimy głupot. Dobra, miśki, tyle. Sorry, że to zabrzmiało jak wykład, ale mi zależy na tym, żebyście mieli lepsze życie niż gorsze życie. No wiecie, o co chodzi, dobra? No dobrze. Czyli coś ciekawego u panny może się pojawić, ale panna musi uważać na swoje decyzje. Miśki. Praca, praca, finanse.
Praca sama się pracuje, praca. Jezusicku. A, co się odwróciło? Niezadowolenie, niedowartościowanie się mi odwróciła karta. Czekajcie, potasuję jeszcze raz, bo muszę radę. Słuchajcie, jest pokazana jakaś niezależność finansowa, niezależność zawodowa. Być może macie własny biznes albo macie jakieś takie stanowisko, że macie względną niezależność. Tutaj jest stabilizacja, tu się nic nie dzieje. To jest tak jakby... Słuchajcie, ja nie wiem, czy będziecie pracować w lipcu. Ja na przykład wyjeżdżam, no to tam trochę pewnie będę, ale może nie aż tyle. Nie wiem, czy wy będziecie pracować w lipcu, ale czy ktoś pracuje, czy nie pracuje, jest pokazane poczucie niezależności, wolności i poczucie, że możemy sami, że mamy pieniądze, że możemy sami o siebie zadbać. Takie poczucie niezależności finansowej. Jest pokazane jednocześnie, że albo czekacie na jakąś okazję lub podwyżkę, albo i to nie przychodzi w lipcu, albo odrzucacie jakąś okazję, może no podwyżki pewnie byście nie odrzucali, ale jakąś okazję. Jakaś propozycja, która może zostać odrzucona, albo propozycja, na którą ktoś czeka, a ona nie przychodzi. To się w ogóle nic tutaj nie dzieje tak naprawdę. Ja bym nawet nie zabiegała o tą propozycję, bo ja mam... Słuchajcie, to jest... Dobra, już wam mówię, ja się nie znam na biznesie, naprawdę, wierzcie mi, ani na tych wszystkich różnych machlojkach i tak dalej. Jak się bawicie w machlojki, no to wy się znacie, to może będziecie wiedzieć, o co chodzi, ale mówiąc machlojki, mam na myśli negocjacje. Sorry. Oczywiście negocjacje to przecież nie machlojki. Dobra. Dajmy na to, że próbujecie się z kimś dogadać. Jesteście wy i jest jakaś druga strona. Ktoś komuś coś ma zaproponować, nie wiem kto komu, nieważne, ale jest jakaś propozycja albo jej nie ma, ale ktoś na nią czeka. Coś, jakaś współpraca, niespółpraca, propozycja, nie propozycja, coś takiego. Dwie strony są. I ktoś by tu mógł chcieć negocjować. Wygląda na to, że macie nie negocjować za wszelką cenę, bo albo to nie jest dla was dobre, albo to będzie dobra strategia, że nie będziecie, powiecie, że a to chyba aż tak mnie to w takim razie nie interesuje. I wtedy oni będą chcieli wam zaproponować coś lepszego, bo oni jednak was chcą. To jest na takiej zasadzie. To jest na takiej zasadzie. Możecie albo jedna strona odmówi i chodzi o to, żebyście wy nikogo nie próbowali przekonywać, bo wasza karta rada jest taka, nie próbuj tych negocjacji, to znaczy nie próbuj za wszelką cenę czegoś wynegocjować, nie próbuj się z nimi dogadać, czyli nie idź na kompromis, żeby się z nimi dogadać. Z jednego z dwóch powodów, albo dlatego, że to nie jest dla ciebie dobre i nawet o to nie walcz, albo jest dobre, ale będzie jeszcze lepsze, ty nic nie rób, nie próbuj za wszelką cenę, a oni ci zaproponują jeszcze lepsze. To jest na takiej zasadzie. To jest na takiej zasadzie pokazane. Nie wiem, czego to u was, miśki, dotyczy. No ni cholery nie wymyślę, ale to jest ciekawie pokazane. Jest pokazane jeszcze, że czyjeś dziecko szkolne I jest na tyle samodzielne, żeby zostać samo w domu, jak wy pójdziecie do pracy w lipcu. Będziecie się martwić, bo dziecko nie jest w szkole, może ma lat, dobra, nie wiem ile, 10, 12. Jest na tyle samodzielne, jest niezależne na tyle. Oczywiście nie mówię do tych, co mają dziecko, które ma lat 4 albo 5. Nie piszcie mi czegoś takiego, słuchajcie, czasami naprawdę, ja naprawdę do kogoś nie mówię, a ktoś mi potem na czacie albo w komentarzach, ale moje dziecko ma 5 lat. No to nie było do ciebie, ale wiesz, jesteś w stanie wymyślić, że to nie było do ciebie. No to już, siadamy, prawda? I tu nie ma się co wyrywać. Nie ma co być za bardzo wyrywnym. Kochani, jeżeli wiecie, że wasze dzieciątko sobie obiektywnie patrząc i jeszcze jakaś wasza rodzina, przyjaciele mówią, no przestań, nie martw się, nie martw się, ona se da radę. No to tak to właśnie jest pokazane. Jest jakaś samodzielność tu pokazana. Dzieciątko szkolne, które nie chodzi do szkoły w tym tygodniu. O to mi chodzi, w tym miesiącu, sorry. Uważać na niecierpliwość, uważać na poczucie braku, uważać na brak równowagi pomiędzy na przykład pracą i domem. No, bo może tak być, że będziecie tu dziecko albo dzieci, a tutaj praca i że będziecie tacy troszeczkę, wiecie, zahukani, czy tam, nie wiem, jacyś zdezorientowani. No to tak raczej starać się ze spokojem podejść do tego wszystkiego, dobra? A się ogadałam, Jezu! Sicko. Pannusiu. Jeszcze raz. Co jest najlepszego do osiągnięcia? Jeżeli znacie jakiegoś lwa, to zacieśnienie być może, jakaś dobra sytuacja z tym lwem, coś pozytywnego. Jeżeli znacie, jeżeli nie znacie, to nie. Zaraz powiem główny przekaz. Jest pokazana karta lwa. Jeżeli znacie pozytywne rzeczy z lwem, tyle w temacie, nic więcej już nie mówię. Jeżeli nie lew, to siła, odwaga, kreatywność, bardzo takie, wiecie co, bycie takim jakimś pionierem tutaj, ale bardzo, bardzo pozytywna energia może chodzić zarówno o związki, o podejście do związków, o zachowanie siły i takiego, to nie że bezwzględność, ale takie, że wiemy, czego chcemy, nie boimy się tego o to poprosić, nie boimy się iść po to. Tak samo również w pracy tą energię możecie. Ogólnie bardzo duża siła w lipcu. Ale mamy dwie karty, nie wiem, czego to będzie dotyczyć, dwie karty, które mówią o wyjściu z klatki lub odblokowaniu czegoś.
Nie pytajcie mnie, co może być odblokowane, czy jaka klatka, bo ja tego nie wiem, bo to mogą być różne rzeczy. Słuchajcie, do głowy mi przyszło, że jakaś karta ta bankomatowa zablokowane, że odblokują, no to nawet takie coś mi przyszło do głowy. A to może być odblokowanie wewnętrzne, że ja się odblokowuję na coś tam, coś tam. Może się wasza osoba odblokować, nagle już będziecie wiedzieli, że chcecie razem być i tak dalej. Może być jakieś inne wyjście z klatki, zachowanie siły, wyjście z klatki i odblokowanie. Karty, te dwie karty, one są bardzo podobne i to jest tak, jakbyście mieli wiedzieć, że to jest cholernie ważne w tym miesiącu. Odblokowanie i wyjście z klatki. Poczucie wolności, poczucie, że nie jesteśmy zamknięci w klatce, jednocześnie mamy dużo siły i takiej odwagi w działaniu, a jednocześnie obok tego wyjścia z klatki odblokowanie. Coś było zablokowane, odblokowanie. Cokolwiek by to dla Was, miśki, nie znaczyło. No. Ciekawe, nie? No ciekawe. Ale cholernie ogólne. Ja wam nawet nie powiem, czego to będzie dotyczyło. No to zobaczycie, jak lipiec przyjdzie, co to może być. No. Co jest najlepszego do osiągnięcia? Teraz wy z każdym znakiem zodiaku. Z barankiem było rozdroże, nie ma rozdroża. Ktoś wybierze konkretną drogę, czy razem, czy osobno, tego nie wiem, ale ktoś nie mógł wybrać i już wybierze w lipcu. Już wie, jaką drogą ma iść. Dalej, albo ktoś nie widzi drogi alternatywnej. Z byczulisiem skąpstwo, oszczędzanie, zatrzymanie jakichś pieniędzy, ktoś nie chce dać, albo ktoś się bardzo kurczowo trzyma tego związku i nie chce wypuścić drugiej osoby z rąk. Z bliźniętami podróż, odchodzenie, przeprowadzki lub opuszczenie i dystans emocjonalny lub geograficzny pomiędzy ludźmi. Więc albo się rozstajecie i jest jakiś duży dystans między wami, albo jedziecie gdzieś razem albo się przeprowadzacie. Jeżeli wiecie, że możecie gdzieś jechać, no to się nie martwić, że się rozstaniecie. Chyba, nie? O Jezu, byk, bliźnięta, raczuliś. Z raczulisiem jest pokazane, że ktoś bardzo chce, żebyście byli razem. Jest pokazane, że chce was zmanifestować, ale również, może nie, że manipuluje, ale bardzo was próbuje oczarować ktoś. Ktoś z podznaku raka albo wy ich. Jest pokazane, że ktoś chce tak, żeby było tak, jak on, ona chce i próbuje drugą stronę oczarować, ale chce, żebyście razem coś robili. Z lwiaczkiem, bąbelaczkiem.
Nowe możliwości. O Jezu, czemu mi spadek do głowy przyszedł? Spadek mi przyszedł, ale kupno domu, zamieszkanie razem, umowa. No, jak się chcecie rozstać, to może być również dokument rozwodowy. No to przecież, że może być. Ale jakiś poważny zakup, no as monet, no jakaś bardzo ważna wiadomość, ważne dokumenty, coś bardzo ważnego w waszym życiu, coś, co jest nowym początkiem. Nie chcę mówić, że zaręczyny, no bo to jest za bardzo ogólne, żebym aż tak tutaj w tą stronę poszła. Dwie panny. Skąpstwo, ktoś nie chce wydawać pieniędzy, trzyma się kurczowo drugiego człowieka i jest zamknięty i nie mówi wszystkiego. I jeszcze nie chce w dodatku czegoś dać. No to co, i z bykiem, i z panną takie coś macie? Co to w ogóle jest? Co to te znaki? Te, no, jak się nazywa? Ziemne, <laughs> ziemne. A orzeszki ziemne chyba, czyli te znaki to są, o, byk i panna to są takie orzeszki właśnie. Ziemne, kurde. Co te znaki ziemskie od ten, no, wiecie co? Robią jajka. Z wagusią. Ktoś nie chce być singlem, nie chce odchodzić, nie chce być wolny. Jeżeli wy jesteście razem, to oni nie chcą się rozstać. Jeżeli oni są z kimś innym, to oni się nie rozstaną z tamtym kimś innym. Jest pokazana również zależność finansowa. Ktoś kogoś próbuje uzależnić od siebie, albo ktoś po prostu jest nieporadny finansowo wobec drugiej osoby. Ze skorpionem to samo, co było przed chwilą z raczulisiem. Ktoś chce zmanifestować tą relację, próbuje was oczarować, chce, żeby było tak, jak oni chcą, ale jest to czaruś, jest to osoba, która jest czarusiem. Nie wiem, czy ma bardzo poważne zamiary, ale chce, żebyście coś robili razem, żeby coś między wami zaistniało. Ze strzelczykiem spotkanie, radość, zabawa, przyjaciele, podróże, nie wiem co tam jeszcze, ale ogólnie bardzo, bardzo pozytywna energia. Zabawa, radość, spotkanie. Być może pojednanie również. Z koziorożcem, o Jezu, to samo z koziorożcem, co przed chwilą ze strzelcem. Zabawa, pojednanie, spotkanie, radość, imprezy, wesela. Ja nie powiedziałam przy strzelcu o coś o weselach też, ale bardzo szczęśliwa energia. Z wodniczulisiem, albo dziecko, sprawy dziecka, albo bardzo pozytywne, coś, co jest szczęściem, albo ktoś będzie mówił słowa, że kocha, że tęskni, że tam, nie wiem, zależy im na was, albo ktoś, kto się nie odzywał, się odezwie, albo jest to nowo poznana osoba, bo to jest giermek, więc to może być też nowo poznana osoba. I Rybeczki. Będzie się człowiek odzywał do Was lub Wy do nich, do niego, do niej. Flirty są pokazane, tylko na poziomie giermka, to mogą być tylko słowa, a jeżeli będzie spotkanie, nawet nie wiem, czy do seksów dojdzie, bo to jest takie dosyć bardziej słowne, bardziej werbalne, ale jakieś flirty tutaj z rybkami jak najbardziej mogą być. Ewentualnie jakieś wspólne pomysły, nie muszą być flirty. Wspólne pomysły, coś a propos dziecka, dzieci, ale pozytywne wszystko. I robienie, jakieś przedsięwzięcie razem, pomysły, ale fajne, miłe, przyjemne. Karta anielska. Bądź optymistycznie nastawiony do swojego życia miłosnego. Pozytywne myślenie i wiara przyniosą ci romans. Miśki, tyle. Tyle, już nic nie gadam, bo muszę iść robić kolejne znaki. Jeżeli się Wam to do czegoś przydaje, pamiętajcie o lajkach, subach i komentarzach. Widzimy się pewnie na innych znakach, bo przecież panna musi mieć wszystko na oku, w sensie pod okiem. Nie pod okiem, na oku? Pod kontrolą musi mieć, no to przecież wiemy, nie? I misiaczki, widzimy się niedługo, a na razie buziaczki. Pozdrowionka. No i pa pa.